Alan, jaki najlepszy biznes będzie w roku 2020? Dla mnie odpowiedź zawsze musi być prosta, jasna i czytelna. Nieruchomości to jest standardowy sposób zarabiania i budowania majątku, aby lepiej nam się żyło. Klientów nie szukamy, ponieważ kto chce mieć dach nad głową? Ty chcesz mieć? Oczywiście każdy chce mieć dach nad głową. Ja też chcę mieć. Więc biorąc pod uwagę klienta, klient na nieruchomości zawsze jest. Czy standardowe i tradycjonalne inwestowanie w nieruchomości dalej będzie działało? Pewnie tak. Ale mnie kompletnie nie interesuje tradycjonalne inwestowanie w nieruchomości. Sprzedawanie, obracanie nieruchomościami tylko i wyłącznie po to, bo tak guru nieruchomości nadmuchali taką tezę w mediach społecznościowych, jak i w Polsce, że trzeba nimi obracać. Jak mam obracać, to wolę obracać telefonami, wolę obracać samochodami, a nie rzeczami, które są aktywami. Aktywem jest produkt, który zarabia każdej nocy na nas w chwili, kiedy śpimy. I to są nieruchomości. Dlatego zawsze wybieram nieruchomości problematyczne, na których zarabiamy już na samym starcie, kupując dany obiekt za cenę na przykład mieszkania w Warszawie. I różnica jest ogromna, ponieważ my na samym starcie już mamy zysk, kupując nieruchomość dużo poniżej ceny rynkowej. Jeżeli wynegocjujemy, ponieważ negocjacja ma być sexy, na przykład 300 tysięcy obiekt poniżej ceny, mamy już zysk? Tak. Po 3 miesiącach, jeżeli już będziemy zarabiać na nim pierwsze 500 tysięcy złotych, na przykład wygenerować poszczególne mieszkania do sprzedaży dla oddzielnego inwestora, czy jest to dla nas zysk? Tak, jest to dla nas zysk. Później tylko generować jak największe zyski w skali każdego roku podczas wynajmów. Jak się zabezpieczać? Dobra umowa, dobra weryfikacja i realizacja. Miej wspaniały dzień i podziel się opinią w komentarzu, jaki dla Ciebie będzie najlepszy biznes w 2026 roku. Biorąc pod uwagę prostotę szukania klienta, biorąc pod uwagę to, że ten biznes będzie odwzajemniał Ci się wielokrotnie, nie tylko raz. Miej wspaniały dzień, bo to jest Twój dzień. Do zobaczenia. Cześć.